Hej, cześć wszystkim, z tej strony Judi i zapraszam was do kolejnego już odcinka z serii Let's Play Harry Potter i Więzień Azkabanu. Niby, niby to skończyliśmy przecież, e, wiecie, w końcu ten wątek nie tylko fabularny, ale również zdaliśmy egzaminy, ale jednak muszę jeszcze, tak jak wam obiecałem zresztą, znaleźć troszeczkę sekretów. Tak jest, sekrety to jest to, co mnie bardzo interesuje, szczególnie, że chciałbym kupić wsze-, wszystkie hasła do portretu, właśnie pozwiedzać ten zamek, w ten sposób lepiej wczuć się w klimat, bo nie oszukujmy się, fabuła bardzo szybko leciała w tej serii, według mnie nawet trochę za szybko, czasem nie pozwalając mi zwiedzać zamku, więc uznałem, że teraz właśnie będę mógł pozwiedzać ten zameczek. Natomiast jeżeli chodzi o to, co obiecałem, czyli że sam zdam sobie jeszcze raz te dwa zaklęcia, żeby mieć tam wszystkie karty zebrane, nie mogłem tego zrobić, ponieważ wchodząc do zamku od razu mi się włącza cutscenka, czyli jeszcze jest pewna mini misja, którą chciałbym wykonać właśnie przy was. Okej, no to wczytajmy grę. Gra pierwsza. Okej, tu już powinniśmy zaraz zobaczcie, co, o co mi chodziło, dlaczego właśnie yy, nie chciałem pomijać tej cutscenki, bo to będzie taka mini walka, która no nie będzie pewnie zbyt trudna, bo nie oszukujmy się, Harry Potter nie jest więzieniem Azkabanu jakąś trudną grą, no ale jednak. O właśnie, yy, nawet nie było cutscenki, myślałem, że będzie cutscenka, ale nie ma. Yy, chodzi o to, że musimy obezwładnić Irytka, a następnie Harry musi zamrozić yy, pewną część jego zbroju. Oj, przebrzydli, przebrzydli, a żebyś wiedział. No dobra, już jest prawie obezwładniony. Jak widzicie, ta misja jest wyjątkowo prosta, więc no, no nie trzeba jakoś <laughs> wielkich umiejętności posiadać, szczególnie, że jeżeli szybko się to robi, to on nam nic nie potrafi zrobić.
<laughs> I po kłopocie. Dobra robota, Harry. Dzięki, było całkiem fajnie.
Może trochę przesadziliśmy. Patrzcie, jak płacze.
Nie martw się, szybko wróci, by nas znów denerwować.
No, czy ja wiem, czy szybko, ale za to dał nam, o, proszę bardzo, te pieguski, kociołkowe pieguski, czy no jakkolwiek by się to zwało. Dobra, gdzie ja chcę iść oczywiście? Tu może...
Śmiertelne zagrożenie.
Nie, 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 nie chcę żadnego śmiertelnego zagrożenia. Gdzie ja chciałem iść? Słuchajcie, przecież ja szukam tego całego, jejku, już zapomniałem. Chodzi mi oczywiście, gdzie jest siódemka? Czekajcie, czemu tu nie ma siódemki? A, tu jest siódemka. Właśnie.
Gwiazdeczka.
Tak, gwiazdeczka. Ja szukam w sklepu Freda i George'a, ale tu na pewno ktoś... O, tu jest, dobra, bo tutaj Fortuna Major.
Fortuna Major.
W drugiej serii, czyli Komnacie Tajemnic, było wszystko inaczej wyglądało. Dobra, tu już mamy jakieś pierwsze, wiecie, sekrety nasze wielkie. Tylko nie wiem do końca, jak je ogarnąć, co, gdzie i jak. Dobra, tutaj mamy to. Czy jest tu coś w ogóle schowanego? Wiecie, jeżeli mamy szukać jakichś sekretów, to zaczynajmy najlepiej od właśnie pokoju wspólnego. Czy ja tego już kiedyś nie otwierałem? Chyba otwierałem, czyli tu raczej nic ciekawego nie ma. Natomiast wchodzimy do sklepu Freda i George'a, gdzie nas czekają pewnie jakieś małe zakupy.
Cześć Fred, cześć George.
Cześć, cześć wszystkim, właśnie ja się witam z wami, jest jakaś karta.
To niezwykle cenna karta ze sławnymi czarownicami i czarodziejami.
Tak, wiem o tym bardzo dobrze. Nie musisz mi mówić.
Sprzedaję ją z prawdziwą
Okej, to jest trzynastka, muszę zapamiętać, bo od razu będziemy czytać.
Jasne, kupuję to.
Dobra, trzynastka, tylko gdzie? Czekajcie, tu są karty kolekcjonerskie. Chyba to była ta z trzynastki, bo to była czarownica. I jest, proszę bardzo.
Mirabella Plunkett, urodzona tysiąc osiemset trzydziesty dziewiąty. Znana z romansu z Trytonem z Loch Lomond. Rodzice zabronili jej małżeństwa. Zamieniła się w łupacza i nigdy jej nie odnaleziono.
E, dziwna trochę, ale dobra, <laughs> ale dobra. E, mamy kartę, czy ja mogę w ogóle żaby kupować?
Prowadzimy tylko najlepszą czekoladę energetyzującą, Harry.
Nie, ja nie chcę żadnych żab, mi jest zupełnie niepotrzebna, nie kupuj.
Hmm, chyba nie.
E, bo po co mi?
Dzięki.
W żadnym razie. E, I mam pełen stan zdrowia. Ta mi się odblokuje ponoć na koniec chyba, zresztą zapytajmy się ich.
O nie, to jest wyjątkowa, super, super specjalna karta kolekcjonerska. Damy ci ją za darmo, jeśli znajdziesz pozostałe karty z zestawu.
No właśnie, czyli na razie nie. Okej, tutaj karty są wykupione, jeszcze widzę, że jest jedna karta do kupienia. Okej, to już ją kupmy sobie.
Hmm, naprawdę nie powinniśmy sprzedawać tego tak tanio. To znakomita karta.
No zapewne znakomita. E, numer siedem, zaraz znajdziemy tego pana.
Umowa stoi.
Zobaczcie, ile ja tego wszystkiego mam, naprawdę myślę, że dzisiaj mogę kupować to dużo. Chyba tu się uaktywnił, tak jest.
Grogan Stamp, tysiąc siedemset siedemdziesiąty do tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery. Sławny minister magii, powołany w tysiąc osiemset jedenastym.
A, czyli znaleźliśmy sławnego ministra. No dobra, no to jak mamy to, to trzeba w końcu pokupować sobie troszeczkę y, tych, wiecie, y, haseł. Pokupujemy je.
Właśnie dostałem to hasło. Nie za bardzo wiem, co jest za tym portretem.
No jasne, masz hasła, nie wiesz, ale spoko.
Jasne, kupuję.
Kupujemy wszystko, co jest tylko możliwe.
Nie powinniśmy właściwie tego sprzedawać. Prowadzi do bardzo tajemnego miejsca.
No ja wiem o tym na pewno, ale zobaczcie, ja mam tyle tego wszystkiego, że muszę się tego pozbyć, aczkolwiek tych kociołkowych nie mam aż tak wiele.
A tak, to hasło prowadzi do niezmiernie ciekawego tajemnego miejsca. Ani mru-mru.
No spoko, ani mru mru.
Brzmi nieźle, kupuję.
Taki kabaret jest, jak wiesz. Dobra, tutaj mogę jeszcze raz, chyba odtworzyły się.
To jest ciut zagadkowe, ale jestem pewny, że jest warte dwa razy tyle.
Ja też tak uważam, tylko kurde, dlaczego wszystkie kosztują te kociołki?
Jasne, kupuję to.
Ja tego nie mam już tak dużo.
To hasło nigdy nie zostało sprawdzone. Wyglądasz jednak na człowieka, który nie boi się ryzykować, Harry.
No co ty nie powiesz, że pokonałem Voldemorta w pierwszej części, zabiłem Bazyliszka, a w tej uwolniłem Hardodzioba i yy, naszego drogiego Syriusza Blacka, nawet stanąłem przeciwko armii dementorów. No, no raczej, raczej jestem taki odważny.
Umowa stoi.
Czekajcie, bo tu sobie można sprawdzić mniej więcej. Yy, tylko czekajcie, nie opcje, nie tarcze. Yy, gdzie ja tego szukam? O tu, dobra. Yy, jeszcze brakuje nam trzech, okej.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
No nie, no chyba sobie żartujecie. No to trzeba dokupić kociołkowych piegusków.
Cudo.
No, nieprawdaż, nieprawdaż, ale to aż tak dużo kosztuje.
Nieprawdaż, Harry?
Dobra, biorę to.
I to chyba tylko jedno kupiliśmy, więc no, no jasne, że jedno.
Tanio jak barszcz. Jesteśmy naprawdę zbyt hojni, George.
No jacy hojni, tylko bym chciał to kupować tak szybciej, a nie tak po jednym.
Dobra, biorę to.
No bez jaja, to naprawdę muszę po jednym kupować?
Nieprawdaż, Harry?
Przecież to jest, to jest śmieszne. Czekajcie, może jakaś tam z tych jeszcze nie wymaga tych kociołków.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych pieguski.
Mm, a, kociołkowe pieguski, kociołkowe pieguski. Skąd ja wam wezmę je? Ale dobra, nie muszę wszystkiego, albo... A nie, dobra, kurczę.
To dopiero okazja, Harry.
Bo jak znów będę chodził po jakichś, gdzie wolę, wiecie, mieć wszystkie wykupione i się jakoś tak mniej więcej orientować w tym.
Skasować? Świetnie, umowa stoi.
No tylko to strasznie długo mi zajmie.
Musisz to sobie sprawić.
Ja wiem, że muszę sobie to sprawić, ale najpierw to ja po prostu bym chciał kupić wszystkie naraz do jasnej cholery.
Umowa stoi.
Radość, Harry.
Dlaczego w tej grze nie pomyśleli o tym?
Prawdziwe cudeńko, nieprawdaż?
Przecież to jest głupota nie móc kupić kilku, przecież tu nie mogę sobie kliknąć, żeby kupić dziesięć od razu.
Umowa stoi.
O nie, dobra, wiecie co, to nie ma sensu. Jak coś to poza odcinkiem, naprawdę to nie ma sensu. Miałem ich dużo, ale się zużyły. Okej, teraz jeszcze sobie raz sprawdzę to miejsce, bo tu piszę na jakim... Nie, nie piszę, mam po prostu odblokowanych pięć na trzy. Więc okej, może wyjdźmy sobie.
Fortuna Major.
Tak, Fortuna Major. Czy my tu mamy coś jeszcze ciekawego? Czekajcie, to jest odblokowane?
Hmm, myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się...
No, a tego akurat nie kupiłem.
Hmm, myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
No dobra, nie musisz powtarzać się, mała. Czekajcie, tu się nam nic nie odblokowało, bo tu zadziałaliśmy w to. I nic się nie stało chyba. O, patrzcie, dobre, dobre. Tak to trzeba było odblokować, a tutaj jest już y, dużo fasoleczek, aczkolwiek mówię wam, ja chcę kociołkowe pieguski. Naprawdę, chodząc po Hogwarcie chcę kociołkowe pieguski, mam za dużo tamtego, tych wszystkich innych. Okej, tędy schodzimy, bo to są takie normalne schody, które się nie bujają. Mm, to jest to zwykłe, to mamy odblokowane?
Hmm, myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Nie, no tego też nie odblokowałem. No zapewne tak, ja też tak myślę, słuchaj. Tyle odblokowałem, zobaczcie, a akurat trafiam na te, których nie mam odblokowanych. Wstyd i hańba. Ale okej, idziemy dalej. To może jest odblokowane, tylko czy jeszcze tutaj coś jest? Tutaj wszyscy musimy rzucić. No dobra, chociaż fasolki zbierać, wiecie. No, otwieraj się, szafeczko, tak szybciej troszeczkę. Coś źle rzuciliśmy? Nie, nie wiem, co jest. Yy, rzucać. Coś jest ta skrzynka uszkodzona.
Dumny guzik.
Durny guzik, ale nazwa. Yy, o, i proszę bardzo, jakieś wczytywanie gry. Tajemne miejsca. Gdzie są topki? Chodzi tylko Harry. Nie chodzimy tutaj w trójkę. Zobaczcie jeszcze ten, coś czuję, że tutaj jeden odcinek na pewno, jak nie dwa będą jeszcze z Harry'ego Pottera. No, rzucać, rzucać topki. Kurde, naprawdę, przez całą serię muszę się z wami użerać. Nie lubię was, topki jedne. Niefajne. One strasznie wyglądają, a jak ugryzą, to uaa, w ogóle. Dobra, pozbyliśmy się wszystkich. Chcę wszystkie sekrety, bo ja chcę... O dobra, dobra, te są, ale te, te mi tak średnio potrzebne.
Naprawdę. Wolałbym coś innego znaleźć. Czy tu nic nie mamy? Nie. Oj, ile fasolek, ile fasolek, ale za dużo fasolek, ja mówię, ja chcę tamto. A dobra, jeszcze mogę rzucać, jeszcze. Czy tu oprócz żabki jest coś? Owszem, jest coś, jest sekret. A w ogóle właśnie, są sekrety. Tutaj jest jeden na jeden i odkryliśmy go. I są wspaniałe kociołkowe pieguski i jest karta, która będzie miała numer siedem. Jest to na pewno karta potworów, myślę. Raczej nic innego to nie wyglądało. O właśnie, to jest ta karta.
Mantykora. Rzadkie, niebezpieczne zwierzę. Mantykora jest znana ze śpiewania pięknej pieśni podczas pożerania ofiary. Jej żądło zadaje natychmiastową śmierć.
No właśnie, Mantykora, nie, nie wiedziałem, że śpiewa. To jest postać potwora z mitologii. Jeżeli oglądacie moją serię z Age of Mythology, to na pewno wiecie, kim jest ten potwór, ponieważ tam również można go posiadać. Okej, dobra, wszystko wzięte, wszystko wzięte. Wow, tamtych mam aż dwieście czterdzieści jeden. Czemu oni nie chcą tych innych rzeczy zamian, wiecie, zamian, zamian, zamian te dyniowe paszteciki? Trochę wpieniające. Muszę przyznać, że naprawdę wpieniające. Okej, wyszliśmy stąd. Spróbujmy jeszcze raz rzucić na to. To powinno działać. No, teraz działa, zobaczcie. Wtedy rzucaliśmy i nic, nic nie działo się. Pewnie fasoleczki wyrzuci. Proszę, daj fasoleczki, dziękuję. Dziękowaj, podziękował. I okej, wchodzimy tu. I teraz idziemy jeszcze niżej. Liczę, że będzie znów właśnie jakiś sekret. Tutaj nie, tylko tu. Tu pewnie będzie zaraz też jakiś obraz. Szukamy innych obrazów, innych sekretów. Tu jest coś takiego, że właśnie liczba tajemnic odkrytych, nieodkrytych na bieżącym poziomie. To będę musiał popatrzeć.
Hej, Harry, chodź tu!
No poczekaj. A właśnie, zaraz podejdziemy do ciebie, stary, bo ty na pewno dam na, dasz nam kartę, będziesz oferował, żeby nam... Znaczy, zaoferujesz nam kartę po prostu, o.
Mam do sprzedania karty kolekcjonerskie, jeśli was to interesuje.
A interesuje, bardzo interesuje, czwórka, okej.
Biorę to.
Już biorę. Masz jeszcze coś?
To świetny interes, Harry!
Chyba nie, bo oni tak raczej po jednym sprzedają. Dobra, szukamy sobie właśnie czwórki, to będzie raczej na pewno też tutaj jest.
Edgar Strulger, tysiąc siedemset trzy do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem. Wynalazca fałszoskopu.
Okej, czyli fałszoskop był jego. Dobra, dobra, dobra. W każdym razie, czy tu mamy coś innego oprócz możliwości zapisu stanu gry? Raczej nie. Ale mamy oczywiście... Czekajcie, to jest zamknięte. Tu coś było? Że to takie, takie dziwne?
Sądzę, że są zamknięte.
No ja, ja też tak sądzę, szczególnie po tej belce.
Harry, podejdź tu!
A jeszcze masz jedną kartę. Spoko, jeżeli tak, to kupuję. Ja chcę jak najwięcej.
Mam do sprzedania karty kolekcjonerskie, jeśli was to interesuje.
Owszem, mówię ci, interesuje. Jak chcesz fasolki, to na pewno. Osiem.
Nieźle.
Ósemka jakaś. Zaraz znajdziemy jakąś ósemeczkę.
Ciesz się tą kartą.
Yy, Okej, cieszyć się będę, tylko czekaj, bo to na pewno tutaj była ta ósemka. Yy, nie. A się zaskoczyłem, czekajcie. Chyba że z tych to była ósemka. O właśnie, to była ta karta.
Elfrida Clack, tysiąc sześćset dwanaście do tysiąc sześćset osiemdziesiąt Siedem. Przewodnicząca Rady Czarowników.
A, czyli Rada Czarowników. Dobrze wiedzieć. Czy to jest otwarte? Tu mamy? Mamy. I proszę bardzo, są tu... No nie jest to zbyt duże pomieszczenie, aczkolwiek dużo rzeczy tutaj jest. Jest zaś karta, którą zebrałem i której nie wiem, którą zebrałem. Czekajcie, miałem pięć. Yy, ojejku, nie lubię takich momentów. To miałem wszystkie, czekajcie. Ojej, zebrałem... A, tego nie miałem, na sto procent tego nie miałem.
Wielka Kałamarnica. Zmora starożytnych żeglarzy i studentów Hogwartu, jeśli zdecydują się na nurkowanie w jeziorze.
Ojejku, takie coś jest w jeziorze? Ua, straszliwe. No i proszę bardzo, to co tak bardzo chciałem, czyli kociołkowe pieguski. To mogę jeszcze raz użyć. A, bo stąd mi właśnie spadają. Czekajcie, może coś jeszcze mi tu wyleci. Ja bym chciał, żeby mi wyleciało jak najwięcej. Nie, tego już nie mogę. Ale tu jest jeszcze spongifus. A, to zbierzemy po prostu te, okej. Fajne. O, tam będziemy się tak odbijać w nieskończoność. Yy, okej, czy mogę jeszcze tutaj coś? Nie. Czyli ogólnie odkryliśmy to miejsce. Spoko. Jeszcze coś masz do sprzedania, stary? Nie woła nas, to raczej nie. Nie będzie chciał nam nic sprzedać. Ogólnie, czekajcie, ile jest sekretów, bo ja lubię sobie patrzeć na to miejsce, gdzie są, czekajcie, te sekrety napisane, gdzie to jest. E, właśnie, zero na cztery, czyli co, tutaj gdzieś są jakieś sekrety, o których ja nie wiem, a które z wielką chęcią bym zbadał. Ale dobra, czekajcie, czy zejdziemy tutaj, to będzie inny poziom, czy też są zero na cztery, może to wszystko do jednego należy? Być może, być może. Tu mamy jakiś ten poziom, nie widzę, żeby tu coś było. O, tu coś jest, tam też coś będzie za chwilę. No, depulso, depulso, proszę, fasolki czy coś tam. Dzięk-, podziękował. Dzisiaj ogólnie wiem, że dzięki wam właśnie dobrze wiem, co robić w miejscu, które jest zwane błoniami Hogwartu, czyli tam będę wiedział co, gdzie i jak. Co jest? To jest sala obrony przed czarną magią zapewne.
Czy chcesz wykonać ponownie zadanie Carpe Retractum, Ron?
O. Chcę, chcę, ale nie teraz na pewno, wiesz, wiesz, Harry? Teraz mi się nie chce, bo teraz to ja zwiedzam Hogwart. Czekajcie, czy tu jest jakiś stolik? Nie, naprawdę tu nie ma żadnych innych sekretów ciekawych. A więc szkoda. No to schodzimy jeszcze niżej. Może tu znajdziemy coś interesującego nas. O, tu jeszcze nie, nie byłem nigdy. A nie, tutaj chyba byłem po te jakieś księgi? Czy to nie tu było? Nie wiem. W każdym razie mamy tu sekret. Nie, nie odsłoniło nam. Albo byłoby w górnym rogu jak coś ten sekret odkryty. Ale nie pokazał się. No to Spongifus i jazda. Oj, proszę. Tu mam nadzieję, że tu zaraz będzie jakiś fajny sekret. Nie wiem, czy to mi zaliczy jako sekret? Pewnie nie. Ale są fasolki, są te dniowe. W sumie, mówię wam, ja chcę tylko kociołkowe pieguski. O, czekajcie, to można otwierać.
Coś otworzyłem jeszcze. A ja tu otworzyłem. Dobre, dobre, naprawdę dobre. Mogę jeszcze raz rzucić na to. Czy to mi raczej już nic nowego nie pokaże. Będziemy potrząsać jeszcze te... Jejku, jak to się nazywają takie zwisające ze ścian dywany? <laughs> To ma taką piękną, ładną nazwę. Taką średniowieczną. Jejku, zapomniałem nazwy tego. Znaczy pewnie wiele z was, wielu z was mi zaraz napisze, co to jest i bym wam właśnie podziękował. Jejku, mam to na końcu języka to słowo. Jejku, ale zapomniałem, naprawdę. Dobra, jest tu coś ukryte, to jest być może sekret? Nie, to też nie jest sekret. Ojejku! Ojejku! Zaatakowały nas księgi z tyłu i otworzyło się coś nam dzięki temu. Aha, bo ze skrzynki wyleciały, dobra. Te książki, otworzył nam się sekret, w końcu. W końcu cieszę się, że jest sekret, bo przynajmniej coś odkrywamy. Ale jak widać, mało to, co bym chciał. Dobra, będziemy zaraz iść jeszcze tam, w tamtą stronę, gdzieś jest księga. Tu były...
Do licha, zamknięte.
No, zamknięte. O, tu jest jeszcze coś. Owszem, wszystko pootwieramy, wszystko zwiedzimy, mówię wam. Ta część z Harry'ego Pottera jeszcze według mnie Hogwart jest tu wyjątkowo bogaty w tej części, więc naprawdę chciałbym troszeczkę dużo pozwiedzać. Rzućmy wszyscy. Tu jest jakieś zadanie, chyba Glacius, jak się nie mylę. Zaraz się przekonamy. Czy ja tam może nie wiecie co, wiem co tam jest, tam może być.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem, musimy pójść do Freda i George'a.
A, czy to jest ostatnie, którego nie mam. Okej. Księgi sobie nie chcę zapisywać nawet. Tu było to, tak, tu pamiętam co tu było. Tu walczyliśmy z tymi książkami uporczywymi. Ale kto wie, czy tu jeszcze czegoś nie ma, co można by odkryć. Mm, nie, tu widać nie ma już nic do odkrycia. Ale właśnie dobrze kojarzyłem ten korytarz y, z tym miejscem. Okej, no to idziemy sobie jeszcze niżej, jeszcze dalej zwiedzamy i przekonamy się, co będzie tutaj. Oby coś ciekawego, oby, bo, bo chcę zwiedzać. Po prostu jestem dzisiaj głodny zwiedzania. Co my tu mamy? Tu już nie byliśmy? Tu jest jakaś bardzo dziwna sala. Jest jakiś jednorożec. Ale spoko. Dobra, czekajcie, jeszcze pójdziemy. Raz. Wszystkie portrety. Wszystkie portrety. Nie chcę nic pominąć czasem. Yy, tu jest wciąż jeden na cztery, dobra. Yy, czy to chyba wszystkie te schody to jest łączne sekrety na tych schodach. To jest nie wiem do czego sala. Yy, do czego to może być sala? Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie mam za bardzo.
To drzwi do zadania magicznego Drakonifors Lapifors.
Aha, czy to jest sala do transmutacji pewnie?
Jak myślisz, Hermiono? Chcesz spróbować jeszcze raz?
Nie, Hermiona mówi duże nie. Znaczy tak, mówi tak, ale kiedy indziej. Na razie dzisiaj nie. Dobra, to były te, co wyrzuciłem, rozrzuciłem. Tu, o, herb, herb Slytherinu. Dobra, wszyscy musimy to rzucić. I coś nam da, coś nam odblokuje. Po prostu fasolki, ok. I tu pewnie mamy już wejście. Owszem, to są dyrdymały. I tu będzie znów jakieś pewnie mini zadanko. Ile sekretów? Tu w ogóle nie ma sekretów. A tu razem weszliśmy, no w końcu. Miejsce, do którego razem wchodzimy.
Rzućmy wszyscy. A no tak, bo przecież są, jest potrójna kłódka, więc wszyscy muszą rzucić. I proszę bardzo, jakaż to wielka tajemnica nas tutaj będzie czekać. Trzeba rzucać na wszystkie. Wszyscy muszą rzucać, ponieważ są tarcze. Jak są tarcze, mają rycerze, to musi być właśnie potrójne zaklęcie. No rzucać, rzucać, rzucać. Jeszcze jedno i coś nam się zapewne odblokuje ciekawego. O, coś, o, tam się coś odblokowało. Ta ściana jakaś. A, zobaczcie, ile jest kociołkowych piegusków. Ale tu jeszcze coś mamy. Tu nic chyba na razie nie ma. O, tu samemu... A nie, myślałem, że zaś samemu wchodzę. Tu będzie kolejny Lumos. A, czyli tu można zaskoczyć szybko, okej. Czy ten Lumos nam pewnie coś tu umożliwi tutaj wyżej, że coś się objawi. Jest kolejne wczytywanie gry. Mhm. A co tu będzie? Co? Wyszliśmy? To ja nie w tą stronę, co trzeba poszedłem. O lol! To my się cofaliśmy znów. Ale żal. Dobra, ale żal. Nie ogarnąłem w ogóle miejsca, w które idę. Już mi się coś poknociło. Czyli znów trzeba je wszystkie niszczyć. A, zlamiłem. Lama ze mnie, przyznajcie. Coś mi się po prostu naprawdę pomyliło. Przez to, że tu bez przerwy coś znikało, coś się pojawiało. No i takie, takie właśnie się tu nastąpiło, taka rzecz. Okej, niszczcie to. Ja chcę zaraz zdobyć te kociołkowe pieguski, których tam dużo było. Okej, czyli to jest to miejsce? Czekajcie, idziemy do góry, bo to takie dziwne. To jest naprawdę trochę dziwne. Dobra, tu Lumos. I czekajcie, jeszcze w ogóle coś tutaj chcę sprawdzić. Czy tu, mm, ja muszę to ogarnąć. Nie, czekajcie, zobaczcie, tu się pojawił. Albo mi się coś myli. Nie, no to się pojawiła ta sala. Tamto to jest wyjście. Coś naprawdę mi się poknociło dziwnie. Jeszcze sprawdzam. Nie, tu nie ma sekretów żadnych, czyli jest karta czarodzieja i znów nie wiem jaka, bo za szybko ją zgarnąłem. Ech. Mm, chyba nie mieliśmy pięciu, albo cztery mieliśmy, albo osiem. Czekajcie. Yy, tego nie miałem, na sto procent tego nie miałem.
Żądli bąk. Wbicie długiego, cienkiego żądła powoduje drgawki, a następnie lewitację. Suszone żądła są składnikami wielu eliksirów.
Aha, ale ogólnie to jakiś niestraszny potworek chyba. O, i teraz jak tutaj przyszliśmy, tu się nam wywaliły jeszcze dodatkowe. Zobaczcie, dużo tego, dobrze. Czy mamy coś wyżej? Znaczy to dobra, bo tu będzie to wyjście, tak? Tak, chyba tak. Tak jest, dobra, coś mi się ostatnio, nie wiem, widzicie, takie tu jest zakręcanie tego, wszystko się zmienia, że cholera wie gdzie iść. Dobra, czyli to zwiedziliśmy, czyli trzeba iść jeszcze niżej. Dzisiaj zamierzam przejść sobie troszeczkę. Tutaj też coś mamy. Nie wiem co dokładnie. Tu jest jakieś rozgałęzienie, czy to jest po prostu... Czekajcie, może ma coś do sprzedania?
Hej, Harry, tu jestem.
Dobrze, ślizgonko, masz coś fajnego?
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
No jasne, że chcę. A to jest dwójka, okej, to będzie jakiś mak.
Jasne, kupuję to.
Dobrze, że te karty to właśnie często za fasolki, a nie za te kociołki, bo bym się wkurzył, <laughs> jakbym jeszcze je tutaj zużywał.
Do zobaczenia wkrótce.
Yy, okej, właśnie to była ta karta, to była dwójka.
Ethelred Czujna, średniowiecze, znana z bronienia się przed niczym.
Zmarła w więzieniu.
Nie wiem, czy widzicie, ale czasem jest pewien problem, bo to jest karta czarodziei, czyli tu powinny być tylko mężczyźni, a dodatkowo to widać, że to jest chłop, nie baba, a tu jest znana z bronienia się przed niczym. Zmarła! Przecież to widać, no coś tutaj jest nie tak. Jakieś tutaj błędy. Takie malutkie. Aha, dobra, bo to jest już wyjście. Okej, dobrze wiedzieć. Ale jeszcze chciałbym się wrócić tam na te schody i zejść... A nie, bo tutaj już nic nie ma na dole. Okej, tak więc dzisiaj w sumie mógłbym sobie zakończyć, ale jeszcze chciałbym zobaczyć lochy. Nie wiem, czy ja byłem kiedykolwiek tu w lochach w trzeciej części. One zwykle są gdzieś tu i proszę bardzo, może wszyscy rzućmy zaklęcie na to. Jak już wyrzucać fasolę, to fasolki już. I tu pewnie zaraz się zmieni muzyka, chociaż nie wiem. O, jest Lumos. Jest tam przejście. Tutaj jest jakieś tajemne przejście też. Bardzo fajnie. Sekret w ogóle chcę patrzeć na sekret. Nie, tu nie ma nic. Okej, czyli tu są jeszcze jakieś drzwi. Nie wiem, dokąd one nas prowadzą. Gdzieś pewnie w głąb dalej lochów. No tak, to już są lochy. Czy tu kupi... A czekajcie, tu jest chyba karta do kupienia od tego.
Hej, Harry! Chodź tu! Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
No jasne, stary, no jasne. Powiedz mi tylko trzynastka, dobra.
Dobra, biorę to.
Proszę bardzo, mam już pięćdziesiąt jeden kart, ale wciąż brakuje mi dwudziestu dziewięciu.
Obaj zrobiliśmy dobry interes.
To dużo, co nie? Nawet myślę, że bardzo dużo. Okej, czekajcie, który to był numer? Jejku, ja tak się zagaduję, że czasem... A dobra, ten.
Falco Esalon, starożytna Grecja. Jako pierwszy opisał przypadek animaga. Sam mógł zamieniać się w sokoła.
O, fajna umiejętność być sokołem. Czy tu można wejść? Nie, to pewnie będzie zamknięte. Tak, ale nie, już myślałem, że Hermiona nam coś powie. Tu jest zaraz ten sekret jakiś.
Ej, Harry, chodź tu!
Yy, dobra, zaraz idziemy, już, już, jasne. Dlaczego by nie? No powiedz, jaką ty masz kartę fajną.
Hej, wy tam, chcecie kupić karty kolekcjonerskie?
No jasne, że chcę. Tylko, dobra, sześćdziesiąt, no drogo się targujesz, ale weźmiemy. To jest ósemka.
Umowa stoi.
Zobaczcie, za niedługo tych pasztecików też mi braknie.
Niech ci służy.
To będzie ciekawe. Jak ich mi braknie, to już będzie uuu, dziwne. Yy, no ale widać, schodzą się i to nieźle.
Glanmore Pix, tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem do tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeden. Słynny pogromca węża morskiego Skromer.
Mhm, spoko, pogromca węża morskiego. Yy, nie wiem, jak tu wejść, tam jest na razie zablokowane. Być może tu jakiś lumos się gdzieś rzuca. Tu jest w każdym razie wejście. Gesundheit? <laughs> Co to, Niemiec? Yy, proszę bardzo, mamy skrzyneczki. O, Ron i Hermiona nie weszli za nami, bali się. Okej. O, to są te wieloużytku, znaczy ta jedna jest przynajmniej, że można kilka razy użyć. Okej, już chyba nie można. O Jezu! Widzieliście to coś?
Rictusempra.
Ja prawie wpadłem w przepaść, ja nie zauważyłem tego. No, pojawiło się, ja! No to strach mnie obleciał przez chwilę, jakbym miał tu zginąć. Yy, oj, oj.
Rictusempra.
Już widzę, co mam robić. Tylko mnie nie zrzućcie, proszę, nie zrzuć mnie.
Sempra.
Dobra, pozamykało się, coś się odblokuje. Odblokuje się dalsza droga. Dobra. Tu znów, a, takie, takie zadanie z wyzwaniem. Czy wiecie, sekret raczej z wyzwaniem, o to mi chodziło. No, dalsza droga, proszę.
O nie, ja przecież tego nie wepchnąłem. Kurde, prawie by mnie tutaj trzasnął pewnie tym ogniem z odwłoka. I okej, już są kolejne. I tu są jakieś sekrety. Tak, są, znaczy może nie sekrety, tyle, tyle co po prostu skrzyneczki, które można rzucać. O, nice! I karta czarodzieja albo potwora. Chyba potwora, bo taka straszna naprawdę, trójeczka. Oj, oj, to wygląda strasznie ta karta. Przekonajmy się, co to jest.
Nieśmiałek, opiekun drzew, potrafi odparować większość ze znanych czarów. Jeśli uzna, że możesz zaszkodzić jego drzewnemu domowi, może spróbować wydrapać oczy.
O, a to nie są te z drugiej części, które dawały korę z drzewa Wigen? A nie wiem nawet, ale takie trochę podobne. E, tu już też nie otworzę, czyli idziemy w tą stronę. Okej, aha, dobra, wyszliśmy. Już ogarniam. Czyli tam weszliśmy, tu się odblokowało, spoko. Jeszcze tutaj jest jeden sekret. Zębatka, ale wiecie co? Yy, albo nie, nie, ten sekret sobie jeszcze wykonamy dzisiaj. Tak, mam ochotę go wykonać dzisiaj, bo potem się zajmę... Yy... O Boże! Co to jest? Ja myślałem, że tu jest normalna droga. Ja! Ale się przestraszyłem. O mój Boże. Naprawdę, ojoj. Nie no, <laughs> zawał mnie chyciłby. Człowiek idzie sobie spokojnie, a tu w lochach, ła, przepaść. E, nie, jeszcze nie aktywuj skrzynkę. Na razie trzeba sprawdzać, co jest w skrzynkach, bo ja liczę, że będą karty, kociołki i tym podobne. No, wyrzucaj, wyrzucaj, wyrzucaj z siebie wszystko fajne, co masz. Dobrze, idziemy jeszcze dalej. Tu sobie, yy, na to nie. Kolejna skrzyneczka. Liczę, że tu będą w końcu kociołki. O, są. A karta? Znaczy jeden, no to tak nie za dużo. Nie oszukujmy się, jeszcze jeden niech wypadnie. Dobrze. Muszę mieć ich jak najwięcej. Hasła same się nie kupią. I co teraz w górę? A nie, tutaj. O, jest karta. Jest to karta, czekajcie, czego pewnie chyba potwora, tak wydaje mi się. Nie wiem, jaki to ma numer w ogóle. Najlepiej nam sprawdzić, żeby potem nie szukać. Yy, dwójka. Czyli to chyba potwór jest. Tak mi się zdaje, tak.
Bachanka, niekiedy mylona z elfem, gniazduje w krzewach, spłoszona może pokąsać. Zęby ma trujące i ułożone w podwójne rzędy.
No, jaka niebezpieczna ta bachanka, zobaczcie. Yy, I dobra, podblokowujemy sobie. O Jezu, chochliki! Chochliki, chochliki. Już myślałem, że mi bachanki wyskoczą. No, no tak naprawdę to myślałem, że wyskoczą normalne fasolki, a nie spodziewałem się tych małych cholerstw, których tak nie lubię. Dobra, padła? Padła. Yy, o! Dobra, widzę, że mi się odblokowało tu przejście. Czekajcie, czy ja mam tu przeskakiwać? Tak zwyczajnie, od tak. Yy, czekajcie, bo tu jest ta przepaść, co nie? Ja się tu boję. Myślę, że ja muszę się wrócić. Teraz wszędzie tutaj właśnie podblokowywało mi się to. Okej, mądre, mądre. <laughs> Ja dobrze, że nie spadłem jak głupi. Nie poleciałem na to. Dawać mi wszystko, co fajne, bo tu zaraz będą kociołki jakieś. Chyba, chyba kilka kociołków, a one się po prostu przydadzą. Dobra, tu będą już na sto procent kociołki i są. Ile będzie ich?
No, trochę ich było. Okej, trochę jest. To teraz już, moi drodzy, sobie skończymy dzisiejszy odcinek. W kolejnym... A dobra, tu jest to wyjście. Dziwne. Yy, chciałbym sobie wyjść z tych lochów, bo lochy są zimne. Tam jest zimno, ja nie lubię tak po lochach łazić. Chyba w lochach wszystko tak jako tako odkryłem. Co tu mogło być ciekawego, to jest odkryte. Dobra, tu pójdziemy na skróty.
Śmiertelne zagrożenie.
Yy, tu sobie pójdziemy i tu jest karta zapisu, proszę bardzo. I słuchajcie, jeżeli wam się ten odcinek podobał, to oczywiście nie zapomnijcie go ocenić, skomentować, zasubskrybować. W kolejnym odcinku kupimy sobie kolejne hasła yy, i dodatkowo odkryjemy, co jest za tymi portretami. No i oczywiście oprócz tego yy, udamy się chyba na Błonie albo Błonie jeszcze w kolejnym. Zobaczymy. Naprawdę ciężko mi ocenić, czy będzie jeszcze jeden odcinek, czy może jednak dwa. Zależy, jak tam się będę uwijał. Ale na dziś to tyle, więc jeśli wam się podobało, ocencie, skomentujcie, zasubskrybujcie. Widzimy się już za niedługo. Cześć i czołem. Narka!